Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie w ramach konferencji prasowej po meczu pierwszej rundy STS Pucharu Polski pomiędzy GKS-em Katowice i Wisłą Płock. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy 4-2 i z trybun Areny Katowice obserwowało je 5958 widzów. Z nami jest już trener Mariusz Misiura i poproszę go o komentarz do dzisiejszego meczu.
Dobry wieczór. Jest już bardzo, bardzo późno i nie będę chciał Państwu zabierać dużo czasu. Na początku chciałem podziękować swojej drużynie za niesamowity charakter i dwukrotny powrót do gry. Odrobiliśmy straty z 1-0 na 1-1, później na 2-2. I wydaje mi się, że taki kluczowy moment to była kontuzja Quentina w dogrywce. Musieliśmy kończyć mecz w dziesiątkę i ciężko było, uważam, z dobrze dysponowanym dzisiaj GKS-em Katowice odrobić po raz trzeci wynik spotkania. Dziękuję jeszcze raz moim piłkarzom, dziękuję licznej liczbie kibiców, którzy dzisiaj tutaj przyjechali z długiego Lali. Gratuluję trenerowi GKS-owi Katowice awansu do następnej rundy i powodzenia w dalszych rundach i do zobaczenia w piątek.
Dziękuję, trenerze, i poproszę o pytania.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja zapytam, czy nie ma pan w głowie takiej myśli, co wy byście dzisiaj nie zrobili, to na tego Bartka Nowaka to chyba nie było sposobu.
No, Bartek Nowak już uważam, że nie tylko w tym meczu, ale od kilku lat potwierdza, że w naszej Ekstraklasie jest wyróżniającym się zawodnikiem. Ja bardzo lubię naszych polskich, kreatywnych zawodników i na pewno ten zawodnik jest takim moim jednym z, bym powiedział, z ulubionych w Ekstraklasie. Szkoda, że akurat dzisiaj mu taki mecz dobry wyszedł. No ale wierzę, że znajdziemy antidotum i zatrzymamy go w piątek.
Trzecia porażka z rzędu we wszystkich rozgrywkach. Pan wspominał o tych osłabieniach kadrowych bardzo poważnych. Wiadomo, ile jakości Wisła Płock traci. Natomiast czy widzi pan, że to jest jednak jakiś problem, poukładanie sobie szczególnie tego ofensywnego życia bez Hime i Sekulskiego?
Patrząc, że gramy po 90 minut, to dzisiaj nie przegraliśmy, tylko zremisowaliśmy. Więc jakby dla mnie nie jest problemem sama porażka, taki suchy wynik, bo uważam, że dzisiaj patrząc z perspektywy czasu podział punktów był taki, bym powiedział, sprawiedliwy na te wydarzenia, które się działy na boisku, ale że dzisiaj graliśmy w pucharze i musiał być wyłoniony zwycięzca. No i drugą, jakby ten doliczony czas gry graliśmy 10 do 11, no to wydaje mi się, że to było kluczowe, że zwycięzcą tego meczu jest GKS Katowice. Ale nie mam, że tak powiem, z tym dużego problemu, że przegraliśmy kolejny mecz. Wierzę, że w piątek zobaczymy dobrze grającą Wisłę Płock, która będzie w stanie punktować z GKS-em Katowice.
Coś gości?
Dobry wieczór, trenerze, Tomasz Brabec. Ja chciałem zapytać jeszcze o tą dogrywkę i o to, w jaki sposób pana zespół wszedł w tą dogrywkę, bo mieliście problemy nawet przed tą kontuzją i grą w dziesiątkę z wyprowadzeniem piłki. Czy to był wynik tego szybko straconego gola, czy jednak coś innego nie zadziałało?
Myślę, że trochę brak konsekwencji, bo mieliśmy sprecyzowane zasady, kiedy chcemy rozgrywać przez środek, a kiedy na zewnątrz i wydaje mi się, że kilka razy nie do końca dobrze zinterpretowaliśmy sytuację i przez to naraziliśmy się na stratę na przykład pierwszej bramki, a później też i trzeciej takiej klarownej sytuacji dla GKS-u Katowice. Więc no mówię, no cały czas się rozwijamy, cały czas pracujemy. Jesteśmy drużyną, która awansowała do Ekstraklasy, która no, musi się tej ligi uczyć, musi uczyć się gry w tym tempie i po prostu, nie wiem, no, musimy zrozumieć, dlaczego dzisiaj straciliśmy tyle bramek, musimy zrozumieć, dlaczego koniec końców przegraliśmy ten mecz, wyciągnąć wnioski i w następnym meczu próbować ich nie popełnić.
Chciałem jeszcze zapytać o tą ostatnią zmianę, bo zwlekaliście trochę z wpuszczeniem Hanginga i tutaj z perspektywy tego spotkania i dogrywki chciał pan zamknąć ten mecz w regulaminowym czasie gry i poszukać jego obecności w polu karnym? Czy wynikała ona z jakiegoś urazu Kamińskiego?
No jakby Marcin, widzieliśmy u niego trudy tego spotkania. Wierzyliśmy, że koniec końców, nie wiem, odrobimy te straty, bo jakby zawsze, nie wiem, będąc na ławce, wierzysz, że ta drużyna wygra i zdecydowaliśmy się na taką zmianę, na pewno też ze względu na mecz piątkowy, ale też wydaje mi się, że Marcin naprawdę dzisiaj wykonał świetną pracę. Uważam, że jego pojedynki dzisiaj z waszą dziewiątką były na bardzo wysokim poziomie, jak na naszą polską piłkę i w momencie uznaliśmy, że jest zmęczony, że dał z siebie dzisiaj wszystko i chcemy, żeby zagrał też w piątek, więc zmieniliśmy i wpuściliśmy Markusa, żeby Markus wprowadzał piłkę z prawej strony. I wydaje mi się, że właśnie akcja później po tej stronie boiska, gdzie on dostał właśnie piłkę, wygrał pojedynek 1 na 1, dał strzał przepiękny, pomogła ta zmiana, więc jakby później na końcu, tylko w dogrywce nie mieliśmy już jakby zmian, GKS zmienił jakby inaczej troszeczkę te zmiany i być może wyszedł na coś zwycięsko, że jakby my w dogrywce już nie mieliśmy pola manewru.
Troszkę odnosząc się do tego meczu, który przed wami z GKS-em, czy ta dogrywka i gra w dziesiątkę przez dłuższy czas może mieć jakieś przełożenie na ten mecz?
Nie sądzę. Zostajemy tutaj dzisiaj na noc w Katowicach. Jak najszybciej postaram się zregenerować. Jutro rano regeneracja, trening i wracamy do Płocka, więc patrząc na to, jak my wyglądamy fizycznie w tym roku, to biegamy bardzo dużo, chyba najwięcej w tej lidze, więc nam bieganie nie sprawia, że tak powiem, problemów. Bardziej mi imponuje charakter, że dwa razy odrobiliśmy straty, biegaliśmy do końca. Wydaje mi się, że był tam taki moment pod koniec meczu, że przejęliśmy kontrolę, doprowadzając do meczu 2-2 i żałuję, że doprowadziliśmy to dopiero tak w 88, 89, a nie było jeszcze 10 minut. Słabe wejście w dogrywkę, naprawdę słabe. Uważam, że ta bramka nie może się, że tak powiem, przytrafić, że walczysz 90 minut, żeby wrócić do meczu i tak łatwo ją stracić, ale mówię, no musimy wyciągnąć wnioski. Kolejna lekcja. Bardzo żałuję kontuzji Quentina, bo jest to zawodnik, który taki dla nas bardzo ważny, dał świetną zmianę, strzelił bramkę i strata jego, mam nadzieję, że nie będzie nie bolała.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękuję bardzo i możemy zakończyć konferencję.
Dziękuję, dobranoc.